Więcej, więcej pracy, Wika! Tak! Więcej, 40! Hop, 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 hop! Pracuj do przodu! Przód! Przód! Przód, Wika, tak! Przód!
Jesteśmy na Mistrzostwach Polski, Polskiego Związku Karate Kontaktowego, a ze mną Kamil Szkaradek, zawodnik KSW. Ja wiem, że ty już kiedyś walkę w karate miałeś.
Miałem. Znaczy, bo to nie była walka, to był sparring i powiem wam, że to był hardcore. To było najgorsze przeżycie w moim życiu.
Powiedz, co się z twoją nogą stało po tym sparingu.
No zmieniła kolor na fioletowy. <laughs> Nie no, żartuję. Fajne, fajne przeżycie, fajne doświadczenie. Nie wiedziałem wtedy, że ten sport może być aż taki brutalny. O, tak bym to skwitował.
Też nie wiedziałeś, jak tutaj przyjechałeś i zobaczyłeś to, że to jest aż tak robione z aż tak dużą pompą, prawda?
No dokładnie, wiesz co, powiem ci najbardziej, że te 2 minuty no robią robotę, że ludzie od razu wjeżdżają tam na te waleczki z pełną agresją, no i to się naprawdę spoko ogląda, to jest sieka, sieka jak... Dopowiedzcie sobie sami resztę. <laughs> Sieka jak nic.
Byłeś fanem filmu Karate Kid?
No oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
To kto jest twoim panem Miyagim?
Ja jestem swoim panem Miyagi.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję.
Łukasz Brzeski, zawodnik UFC. No już drugi raz się tutaj widzimy na tych zawodach i chyba cały czas nas coś tutaj zaskakuje w tej Limanowej.
Tak, no niezmiennie piękne, brutalne karate zawsze można tutaj zobaczyć.
Widzieliśmy walki, zastanawialiśmy się, jak to jest, że ci zawodnicy nie rozbijają sobie rąk tutaj podczas tych walk i tutaj sensei nam wytłumaczył to.
No tak, kluczem do wszystkiego są pompki na rękach, na dłoniach, pamiętajcie. <laughs>
Łukasz, powiedz mi, jak wygląda twoja sytuacja teraz w UFC? Będziemy cię jeszcze widzieć?
Tak, no wiesz co, póki co mam kontrakt podpisany na 4 walki, no i czekam na kolejne propozycje.
W międzyczasie może jeszcze jakieś zawody karate.
Być może, jakbym się trochę porozciągał.
Jest świetnie, ale musisz nogami pracować.
Tomasz Koczmierowski, Shiro, Hubert Rabka.
Tak, nogami pracuj, tak jest. Dobrze, dobrze. I prawa do dół. Dobrze, pięknie. Presja, presja, dawaj, dawaj, dawaj.
Siema.
Robert Ruchała, świeżo upieczony mistrz kategorii 66 kg. Robert, mistrzem KSW już zostałeś, ale kiedy zostaniesz mistrzem kumite, karate?
No właśnie przyjechałem tutaj, no nie? Czekam, aż mnie zawołają i od razu wjeżdżam.
Ja myślę, że o ten pas powinieneś się ze swoim sponsorem Andrzejem z firmy Nowi zmierzyć.
Tak, no chętnie wyzywam go na pojedynek. Od razu tutaj czekam, tylko jak mnie wywołają i lecimy, pokażemy.
Ale się nie turlamy, nie turlamy.
Nie.
Ale jak przegrasz, to będzie wstyd.
No jak przegram, no to podam rękę i pogratuluję, tak? Wiadomo.
Ale wiesz, że tutaj będą wszyscy, ale tutaj będą wszyscy za Andrzejem, a nie za tobą.
O i pas, o proszę bardzo, pas. No pierwszy raz. <laughs> Pierwszy raz nie będę miał dopingu takiego, ale jestem na to gotowy.
Andrzej Kędroń, właściciel firmy Nowi.
Powiedz mi, dzieci dzisiaj walczyły czy nie walczyły?
Dzisiaj dzieci nie, bo rocznik za młody, bo od 2011 są Mistrzostwa Polski, mój najstarszy 2012, ale przyjdzie czas. Za tydzień mamy Mistrzostwa Polski Oyama i tam się będziemy bić.
No to może też dobrze, bo troszkę spokoju, bo strasznie przeżywasz walki swoich synów.
Nie, dzisiaj bardzo na spokojnie, bardzo lajtowo, nawet nie wiedziałem, że można tak spokojnie turniej przeżywać.
Ale oprócz synów słyszałem, podsłuchałem, że ty też planujesz starty.
No, zbliża się debiut, 20 maj Józefów, mam plan wystartować i poczuć tą matę, bo to trzeba poczuć, no.
Mistrzostwa Karate w Limanowej to są kolejne zawody organizowane tutaj i wspierane przez waszą firmę. Zawody zorganizowane z bardzo dużą pompą, ale wiem, że to też nie koniec jeszcze karate w Limanowej.
Nie, nie, nie koniec. Czeka nas w październiku trzecia edycja naszego pucharu Iko Nakamura Polish Open. Teraz jesteśmy organizatorem wytypowanym przez PZKK na organizację Mistrzostw Polski, które się dzisiaj odbywają. Natomiast nasz puchar cyklicznie październik co roku, taki mamy plan. Szykujemy naprawdę grubą imprezę, mamy fajne pomysły, mam nadzieję, że nam się to uda. Mamy wiele firm, jak widać na banerach, które nas wspierają. Także październik będzie naprawdę mocny i samo kumite w październiku. Mocne kumite, mocne bitki, mocni karatecy. Będzie pięknie, a z roku na rok chcemy, żeby było jeszcze lepiej.
To jeszcze na koniec, jako sponsor Roberta Ruchały, powiedz, jak ci się podobała jego ostatnia walka o pas.
Znaczy to w ogóle profesor Robert, można powiedzieć. Jeździmy za Robertem od jakiegoś czasu, byliśmy w Lubinie, przeżyliśmy horror, wyszliśmy z popiołów na szczyt, bo wszyscy wiemy, jak było, natomiast no, Robert pokazał to, co zawsze, gameplan 100%, no przygotowanie 100%. Ja to zawsze mówię Robertowi, że wujek robi robotę, także jesteśmy zadowoleni, wspierać takich ludzi to tylko przyjemność. Też Kamil dołączył do nas, też jesteśmy zadowoleni, dobry prospekt, młody chłopak, pięknie zawalczył w Lubinie, udusił znakomicie, no. Lubimy to, lubimy sporty walki, już kiedyś mówiłem, po prostu kochamy się bić też. Także jesteśmy zadowoleni, a ja zawsze mówię to Dominikowi też. Najlepsi trzymają z najlepszymi, dlatego długa droga przed nami.
Ze mną pan Radosław Ambroziak, piąty dan, i najbardziej mnie interesuje ten egzamin, który pan miał, jakby można było o tym opowiedzieć, bo na pewno to będzie, jest to bardzo ciekawe.
Dzień dobry. No ja wróciłem dopiero co z Japonii, byłem miesiąc czasu w Japonii, miałem przyjemność trenować pod okiem japońskich mistrzów. No i finalnie zostałem zaproszony do uczestnictwa w egzaminie japońskim na stopnie mistrzowskie.
I tam zdawałem egzamin na piąty dan. Było to no, niezwykła przygoda, niezwykłe wyzwanie. Byłem jedynym nie Japończykiem wśród zdających Japończyków.
A proszę powiedzieć, jak to wygląda? Nie wiem, trzeba zrobić 1000 pompek na pięściach, nie wiem, przebiec 30-40 kilometrów. Jak to w ogóle wygląda?
Przede wszystkim swoją postawą i swoją działalnością i swoim karate trzeba zasłużyć na to, żeby do tego egzaminu zostać dopuszczonym albo zostać na niego zaproszonym. To jest pierwszy etap. Drugi etap to jest sam egzamin, w czasie, który trwa, mój egzamin trwał 6 godzin i składał się z części technicznej, z części takiej technicznej zwanej idogeiko, czyli w poruszaniu się, z części wydolnościowej, która była no, dość mocna i szybka. No i finalnie kończyło się to testem 50 kumite, gdzie stoczyłem 50 walk z no, 50 przeciwnikami czarnymi pasami, Japończykami. To jest test, który tak naprawdę składa się tak jakby z dwóch elementów. No, pierwszym elementem to jest samo prowadzenie walki. No i póki jeszcze walczymy, póki mamy siłę, no to te walki pokazujemy swoje umiejętności techniczne w tej walce, siłę, potrafimy jeszcze nokautować przeciwników, bo i takie sytuacje się zdarzają. Natomiast im tych walk przybywa coraz więcej, to wiadomo jest, że nasze siły opadają i w pewnym momencie zamiast walczyć mięśniami i ciałem, zaczynamy walczyć sercem.
Charakter.
I te ostatnie walki to są walki w duchu Akiramenai Kokoro, po japońsku znaczy to serce, które nigdy się nie poddaje, i tam trzeba się wykazać niezwykłym duchem walki.
Ile trwa to 50 walk, które się walczy? Bo rozumiem, że to jest jeden zawodnik po drugim. Czy są jakieś przerwy? Jak to wygląda?
To jest jeden zawodnik po drugim wchodzi, osoba, która zdaje egzamin, walczy cały czas, natomiast zawodnicy wchodzą tak jakby świezi, oni nie walczą cały czas, z boku stoją i czekają na swoją kolej do walki. Jest to 50 pojedynków w dość szybkim tempie i dość naprawdę mocnych. I tak naprawdę im tych pojedynków zaczyna narastać i jest coraz więcej. One są oceniane cały czas przez sędziów, no bo to nie jest kwestia tylko przeżycia tych 50 pojedynków, trzeba je stoczyć i wykazać się tam również umiejętnościami technicznymi i umiejętnością walki. Im tych pojedynków jest coraz więcej, to tempo walk też wzrasta coraz bardziej, także
No tutaj zawodnicy nieraz mają dość po jednej walce. Jak się człowiek czuje po stoczeniu 50 walk jakby ciągiem?
to jest bardzo ważne i bardzo dobre pytanie. Szykując się do swojego testu, oglądałem testy i czytałem bardzo dużo wspomnień ludzi, którzy przeszli test Kumite. Jednym z takich wspomnień to jest wspomnienie Hajime Kazumi, który przeszedł test Kumite, który w pierwszej kolejności, jak widział, jak ten test Kumite zdawał Francisco Filho, powiedział, że on by tego testu nie przeszedł. On by tego testu nie przeszedł nie dlatego, że był za słaby, ponieważ on w tym czasie był jednym z najlepszych zawodników na świecie. Tylko wręcz przeciwnie, on stwierdził, że go nie przeszedł, bo był zbyt agresywny. Czyli walcząc, trzeba mieć cały czas świadomość tego, że to nie jest jedyna walka. Zawodnicy walcząc tutaj na macie, mają tą jedną walkę. I oni tą siłę rozkładają na tą jedną walkę, później mają długi, długi czas odpoczynku i wchodzą dopiero do kolejnej walki. Kiedy poddajemy się testowi, to trzeba kontrolować swoje emocje, trzeba kontrolować swoją siłę i trzeba być świadomym tego, że starać się tą walkę zakończyć jak najszybciej przed czasem, ale jednocześnie Zostawić sobie trochę energii na kolejne walki, to jest też niezłe wyzwanie.
Pan Zbigniew Goliński, prezes klubu karate w Limanowej i organizator tych zawodów.
Dokładnie tak. Współorganizator Mistrzostw Polski Polskiego Związku Karate w Limanowej.
Proszę mi powiedzieć, jaki jest przepis na ten sukces, że te zawody karate ciągle wracają do Limanowej?
Wracają dlatego, bo robimy świetne zawody. Doświadczenie pokazywało pierwszy ikon, druga edycja ikon w Limanowej, turnieje robimy i Polski Związek Karate podjął decyzję, pytanie, czy Limanowski Klub wyrazi chęć zorganizowania właśnie Mistrzostw Polskich Polskiego Związku Karate, gdzie Związek zrzesza różne organizacje. Jak tu wiadomo, jest 12 organizacji, to samo to przecież mówi. A dlaczego wracają do Limanowej? Bo jest fajnie.
I widziałem też, że tutaj chyba jest duża reprezentacja Limanowskiego klubu karate.
Tak, wytypowałem w różnych kategoriach wagowych. Nie ma jeszcze takich młodszych kategorii. Mamy fajną kadrę, nie ukrywam. Antek Kędroń, Tymek Haloda.
No właśnie tutaj Andrzej był zawiedziony, że...
Tak, ja też. Natomiast no, z przykrością organizacja Polskiego Związku Karate wytypowała tylko tych roczników, ale nic nie jest straconego, nic nie, bo za tydzień jedziemy właśnie na Mistrzostwa Polski do Wieliczki, do Oyama z Karate, gdzie są właśnie przedstawiciele tejże organizacji Oyama Karate.
Super, ale to nie koniec jeszcze emocji i zawodów w Limanowej, bo już macie w planach kolejne, słyszałem.
Tak, planujemy trzecią edycję w październiku 28, to już data, potwierdzili przyjazdy. Będzie niespodzianka, o której może nie powiem. Mi bardzo fajnie jest, że właśnie Robert Ruchała, Łukasz wspierają właśnie tę organizację. Niesamowicie to poszło w mediach. Oni naprawdę świetną pracę robią, widzą, co my robimy i też się im to podoba, ale naprawdę też jest odskocznia od właśnie mieszanych sztuk walk, bo to jest prawdziwa też poezja. My mamy tu stójkę, ale gdy są właśnie parter, to jest już inna bajka. Nie wiem, z jakiej dyscypliny się wywodzą, ale powiem, że jak są i oglądają, to muszą być zainteresowani.